No i jeszcze jeden przystanek i będzie zakończony tydzień cały. Jest dzisiaj piątek, więc e, czeka mnie trochę pracy w domu, w sensie przygotowania jakichś nowych materiałów i tak dalej. Nie będę was tym nudził. Coś tu się przestawiło. W każdym bądź razie był dosyć udany dzień. Nie, nie, nie zanosiło się tak z rana specjalnie, ale potem jakoś się rozbujało wszystko. Właśnie zrobiliśmy następną misję dla FedEx z lotniska tutaj do tego miasta Oakville, które jest na zachód od Mississaugi. I teraz wracamy do, w okolice, tam gdzie mieszkam, niedaleko w sumie po drodze będzie taki jeden klient. Tam odbieramy pocztę i zawozimy do, do urzędu pocztowego, do takiej sortowni, gdzie, gdzie mielą tę, tą pocztę dla klientów. Jest taka dziwna sytuacja z tą kanadyjską pocztą. Nie wiem, o co to chodzi z tym, ale niby poczta dalej jeździ ciężarówkami, furgonetkami i niby zbiera pocztę od klientów i niby ją dostarcza. Ale dużą część roboty, jeżeli chodzi o odbieranie i dostarczanie poczty, to znaczy chodzi o te listy w takich, chodzi o firmy, które dostają powiedzmy dziesiątki, czy setki, czy nawet tysiące listów jakichś, czy rachunków, czy czeków i tak dalej. Więc część, duża część tej pracy jest robiona przez prywatne firmy kurierskie, które przyjeżdżają do urzędu pocztowego, odbierają pocztę i zawożą do firmy jakiejś tam. No i potem po południu odbierają pocztę z firmy i zawożą do urzędu pocztowego. Nie wiem, na czym polega różnica. Podejrzewam, że jeżeli chodzi o serwis samej poczty kanadyjskiej, to oni żadnych gwarancji pewnie nie dają. A takie większe firmy to lubią mieć wszystko dobrze zorganizowane. Lubią mieć jakąś tam procedurę, powiedzmy, w ten sposób. Poczta daje tylko jakieś gwarancje, jak się wysyła przesyłkę jakąś ekspresową, a tak to nie daje nic, żadnych gwarancji oczywiście. Nie to, że źle działa, Dosyć dobrze działa. W zasadzie w mieście, w Toronto, bo to wszystko zautomatyzowane jest teraz. W mieście, jeżeli się wyśle list do kogoś w tym samym mieście, to jeżeli się wystarczająco wcześnie wrzuci do skrzynki, to przeważnie na drugi dzień albo dwa dni później jest dostarczony już, nie? Także nie to, że to nie działa. No nie, nie, jednak oni ciągle są w kryzysie, ciągle strajkują, ciągle za mało im pieniędzy, za mało im tego, za mało tamtego. Oczywiście podatnik za wszystko płaci, milionowe straty. Chociaż dużo ludzi jeszcze przecież wysyła reklam, reklamy pocztą do, do indywidualnych domów i tak dalej. Więc jakoś to tak działa, nie wiem, no parę razy byłem, odbierałem pocztę w, na poczcie, jak to się mówi. I to jest takie śmieszne, bo <laughs> jak się przyjedzie rano, to jeszcze ktoś tam pracuje, nie? Ale już tak po, po trzech, czterech godzinach koło południa to już tak, już tak nie za bardzo widać, żeby kto tam, ktoś tam cokolwiek robił, jakoś tak pustoszeją te wszystkie hale, te sortownie. Ech. I oni mają taki, nie wiem, jak to powiedzieć, no nie, są nieprzyjemni czasami. Niektórzy dopiero jak cię poznają, jak regularnie gdzieś przyjeżdżasz, no to są normalni ludzie oczywiście. Ale jak im tam wjedziesz i coś od nich chcesz, no to jest zawsze problem, bo nikomu się nie chce nic robić. No, zarabiają dosyć dobrze i y, różnego rodzaju ubezpieczenia i, i, i te emerytury mają dosyć wysokie. Oczywiście emerytury, państwo jest y, odpowiedzialne za ich emerytury.